Skurwysyn jest wielki.
Szczepan, kurwa, nie popuść.
Nie popuszczam nic.
Ale w gacie mówię, kurwa, nie w wędce. No ten jest spory.
Proszę.
Ryba życia, ale kurwa hamulca.
Wędkarz drugoroczny.
Jest ryba życia.
Kurwa, podbierak się rozleciał.
Aj, bo popsułeś specjalnie.
Kup się, kurwa.
Idzie.
O skurwysyn ma trochę.
Ło, połamie kij.
Ojebany.
Dole.
O!
Nie no, zesram się, kurwa, za chwilę.
Nie ten podbierak. Człowieku, nie masz większego?
Nie, wejdzie, co ty. Dawaj tu bliżej, dawaj.
Skurwysyn, ale ciąg.
Kurwa, aż mam gęsią skórkę, <laughs> człowieku.
Ło.
Szczepan w lewo, w lewo go dawaj.
Ojebany chuj, metrowy. Panie. Poszedł podbierak, kurwa, połamany.
Dobra, chuj z podbierakiem, to się nerwuje połam.
Ja
Ijo, zapyta. Kurwa, wyciągaj go dalej, żeby nie skoczył.
Ja.
O!
Ale kurwa.
Ja pierdolę, przecież ja go teraz nie tego, nie odepnę, chłopie. Pomóż mi, Gorecki, bo ty jesteś asem.
Kurwa, a nie chciałeś mu dać żywca, co?
Zeżrę mnie.
<laughs>
O kurwa, ryba życia. Ja pierdolę.
Nie no, fotę to ja muszę sobie też pierdolić.
W życiu nie widziałem takiego.
Jebany.
To jest tarla.
O skurwysyn.
Masz metrówkę?
Piękny.
Mam metrówkę.
Dobra, dawaj, kurwa, zaraz.
Weź.